Cześć, witam Was serdecznie. Za chwilę pokażę Wam, jak zrobić takie oto cudo, które za chwilę przetestuję. Ono było robione wczoraj. Mianowicie żel, żel żywokostowy, który ma konsystencję taką trochę kremową i można go sobie wcierać na przykład w ten sposób w obolałe miejsce lub też stosować bezpośrednio na, na miejsca, które nas bolą, kładąc taką właśnie żelową maść. Na to można położyć folię, później owinąć sobie bandażem na przykład, czy jakąś chustą. Pozwolę sobie skorzystać z ekranu pomocniczego, aby omówić to, co Wy w tej chwili będziecie widzieć. Żeby wykonać, nazwijmy to, będę to nazywał żelem żywokostowym, potrzebujemy świeżego korzenia żywokostu. Im świeższy, tym lepiej. W zasadzie do kilku godzin maks, myślę. Bo później będziemy mieli z pewnością mniejsze ilości tego pozyskanego śluzu, niż gdybyśmy to zrobili na świeżutkim korzeniu, tak jak ja to zrobiłem. W ciągu godziny przerobiłem korzeń na, no właśnie na ten żel, który widzieliście. Kolejną jest to, aby ten korzeń wymyć. Jeżeli chodzi o ilość tego korzenia, ilekolwiek. Nie ma co na razie <laughs> zaczynać z dużą ilością. Sprawdźcie sobie. Poza tym pomyślcie, jakie są wasze potrzeby, żeby nie przesadzać. I teraz dzięki temu, że mamy coś takiego jak sokowyciskarka, a dla mnie to nie jest urządzenie, które, które służy tylko do wyciskania soku z owoców czy warzyw. Kombinuję jak mogę, wymyślam i tym razem również wymyśliłem coś, z czego nasi przodkowie nie mogli sobie zrobić, no bo jak? Więc pomyślałem sobie, że za pomocą sokowyciskarki, czyli końcówki do wyciskania soków, nie do rozgniatania, tylko do wyciskania soków, może będzie dało się pozyskać właśnie ten śluz z żywokostu, ta, ta galareta, znana galareta wszystkim, właśnie dzięki sokowyciskarce. No i zacząłem wyciskać i na początku tylko wychodził rozgniatany korzeń. Ale za chwilę pokazało się parę, parę kropel, takich żelowych kropel wychodzących z sokowyciskarki. Więc pomyślałem sobie tak, ok, wyszła taka ilość, powiedzmy sobie trzy łyżki stołowe. Hmm, trochę mało. Więc postanowiłem mielić ten korzeń kilkakrotnie i zrobiłem to bodajże z osiem razy, aż zobaczyłem, że już w zasadzie nic nie płynie. No i dzięki temu co wyszło? Jak widzicie, dzięki temu wyszła no, pełna szklanka. Dokładnie tam było sto dziewięćdziesiąt cztery gramy, czyli około dwieście gram. Z takiej ilości korzenia, jak widzieliście, wyszło mi tyle żelu, tyle śluzu. Czyli w zasadzie wykorzystałem sto procent tego, co może nam ten korzeń dać, właśnie dzięki sokowyciskarce. Później jeszcze zrobiłem macerację tych resztek w wodzie po prostu.
które oczywiście można wykorzystać do zrobienia sobie czy żelu, czy maści, kremu. Będziemy robić jeszcze w drugiej części, będziemy robić krem. A teraz do wykonania żelu z żywokostu będziemy potrzebowali kilka czynników, kilka substancji, jak najbardziej ekologicznych, no, które spowodują, że cały ten żel będzie miał dłuższą trwałość. No, ponieważ tak naprawdę oczywiście najlepiej byłoby wykorzystać, kiedy nas już bezpośrednio boli w danym momencie. Mamy potrzebę wykorzysta- wykorzystać żywokost, no to idziemy, pozyskujemy go z ogrodu i przetwarzamy. No ale nie każdy ma takie możliwości. No a poza tym no, w tym momencie nas coś może nie boleć, a chcemy mieć gotowe, gotową maść, gotowy żel do tego, żeby wykorzystać go, czy komuś na przykład dać. Więc jeżeli bezpośrednio pozyskamy sobie taką maść, cały ten śluz, no to mamy powiedzmy sobie dwa trzy dni na to, żeby go wykorzystać, trzymając w lodówce. Później to wszystko mogłoby się już psuć. A teraz zrobimy sobie taki żel, który prawdopodobnie nawet do pół roku w lodówce może sobie stać. No oczywiście to zależy od wielu czynników, ale na pewno mamy kilka miesięcy na to, żeby wykorzystać taką maść. Czy żel w tym wypadku. Będziemy potrzebowali takich składników jak dodatkowych, jak olej, substancję oleistą, to też może być wyciąg olejowy z żywokostu. Ale wystarczy jakikolwiek olej roślinny lub zwierzęcy w zasadzie też. Do tego będzie potrzebna biobaza, która pomoże nam połączyć części oleiste z wodnistymi, ponieważ żywokost no, w zasadzie jest wodnisty. W połączeniu, tak jak się czasami robi to bezpośrednio na przykład ze smalcem, no niestety konsystencja e, konsystencją, ale te dwa składniki nam się nie połączą po prostu. Ok, zrobię może tak. Na początku pokażę wszystko, tak szybciutko opiszę to, co widzicie, a później dla tych, którzy jeszcze będą chcieli się czegoś więcej dowiedzieć, to się trochę rozgadam, bo taką mam tendencję i szczegółowo może bardziej opowiem o tym, co tu się dzieje. Więc teraz tak, potrzebujemy olej lub oliwę. Ja tutaj dodałem akurat wyciąg olejowy z nagietka plus trochę oliwy z oliwek. Będzie potrzebna biobaza, którą można sobie kupić po prostu w sklepie. Ekologiczna biobaza łącząca wodę z olejami. Będziemy potrzebowali kwas hialuronowy i oczywiście to, co nam dał żywokost. I teraz tak, łączymy substancje oleiste z biobazą. Tutaj dosypuję właśnie biobazę. Gramatura oczywiście będzie dla Was widoczna. Łączymy teraz żel żywokostowy z kwasem hialuronowym.
Ok, i to wszystko za chwilę będziemy podgrzewać do momentu, aż w oleju rozpuści się biobaza. Temperatury też będą widoczne, to nie są duże temperatury, także nie ma się tutaj przejmować, że zniszczymy zbytnio sobie substancje lecznicze. I oczywiście na patelni, która, na której położyłem sobie gazę, żeby w razie co słoiczki nie popękały, naczynia szklane, to jest tylko tak dla bezpieczeństwa. Kładziemy sobie i w zasadzie oczywiście kładziemy już do wody gorącej. Czyli woda jak ma siedemdziesiąt stopni, powiedzmy sobie, wkładamy szklane naczynia z całą resztą, zawartością. No i staramy się od razu mieszać, żeby nam się czasami coś po prostu nie przegrzało. Zajmie to kilka minut, myślę, że do trzech, pięciu minut maksymalnie. Na niewielkim ogniu oczywiście, nie gotujemy tego, tylko w kąpieli wodnej tak podgrzewamy. No i mamy teraz substancję. W momencie, kiedy biobaza nam się rozpuści, już w tym momencie zdejmujemy sobie wszystko z gazu, żeby to po prostu ze sobą połączyć. I tak ja tutaj użyłem, do tego akurat może nie jest zbyt dobre ten spieniacz do mleka. Wystarczy po prostu zwykła łyżka, ponieważ ten, ten żel jest dosyć gęsty i on no, tak łatwo się nie poddaje. Ewentualnie można by użyć blendera, no ale przy takiej ilości nie bardzo miałoby to sens. I po prostu mieszamy sobie ły-, zwykłą łyżką, najlepiej drewnianą. Mieszamy sobie wszystkie składniki ze sobą. I one teraz mają, powiedzmy, temperaturę około czterdziestu stopni. I dajemy czas, dajemy szansę na to, żeby cała ta, ta maść w tym momencie troszeczkę przestygła, tak powiedzmy sobie do trzydziestu albo dwudziestu paru stopni. I w tym czasie przygotowujemy sobie substancje pomocnicze, które nam troszeczkę jeszcze z jednej strony rozrzedzą, sprawią, że konsystencja będzie troszeczkę bardziej taka chłonna, a jednocześnie dodajemy tutaj substancje konserwujące, niacynamid, w odpowiedniej oczywiście ilości, czyli szykujemy sobie, łączymy te dwa składniki. Znaczy potrzebujemy tak, potrzebujemy hydrolatu jakiegoś, czyli po prostu albo zwykłej wody przygotowanej, albo używamy hydrolatu jakiegoś roślinnego. Ja Wam pokażę może w kolejnym materiale. Tak, to będzie trzeci materiał. Pokażę Wam, jak zrobić sobie taki w domowy sposób chałupniczy hydrolat. Ja sobie zrobię, myślę, to użyję do maści, znaczy do kremu. Zrobię hydrolat miętowy. Pokażę Wam, jak zrobić hydrolat miętowy.
W chałupniczy sposób, nie używając, powiedzmy sobie, droższego sprzętu. Ok, więc potrzebujemy w odpowiedniej ilości właśnie hydrolat plus niacynamid. Łączymy oba składniki, tak żeby to wszystko się rozpuściło. Możemy też dodać, ja również tutaj chyba dodałem, co powinno być widać, kilka kropel, kilka kropel olejku z drzewa sandałowego. To dodatkowo zabezpiecza całą substancję przed, cały produkt przed bakteriami. Przed tym, co mogłoby po prostu zniszczyć nam, czy zmniejszyć, skrócić trwałość całego produktu. Bo między innymi antybakteryjne ma właściwości taki olejek. Jest bardzo intensywny, więc jego nie trzeba dużo dodawać. Ok, gdy wszystko już jest połączone, jeszcze, jeszcze ciepłe w miarę, możemy już sobie przełożyć do naczynia e, końcowego, żeby za chwilę umieścić to wszystko w lodówce. I cóż, i teraz zapraszam wszystkich zainteresowanych do dalszej opowieści na ten temat. Ja sobie tu puszczę cały materiał od początku i spróbuję się rozgadać trochę. Od czego zaczynamy? No musimy pozyskać korzeń żywokostu. I ciekawostka, jeżeli nie masz jeszcze w swoich zbiorach właśnie tej rośliny, to można sobie kupić. Kupić, jeżeli nie pozyskasz tego w naturalny sposób, kupić gdzieś w sklepie ogrodniczym i żywokost bardzo ładnie się rozrasta. Jeżeli go w tym roku posadzisz, w przyszłym jest szansa, że jego kłącza pięknie się rozrosną w innym miejscu i będziesz mieć naprawdę dużo, lub po prostu zrobić kilka sadzonek. Po prostu będzie się pięknie rozrastać i nawet nie wiadomo, kiedy będzie go u Was pełno. To jest pierwsza część. <laughs> Pięknie, zobaczcie, jak dużo żelu, mhm, jak dużo śluzu pozyskałem, czyli całą szklaneczkę. Gdyby tego żelu nie wziąć do kupy, to będzie taka, taka du-, duża garść. No zobaczcie, jak pięknie się to wszystko, jaka fajna konsystencja. Ok, i teraz tak, przelewam wszystko do słoika, no żeby to schować w lodówce na ten czas, zanim przygotuję się do zrobienia e, żelu z żywokostu. Ok, a resztki, jak widać, zalewam wodą. I one się będą macerowały kilka godzin. W zasadzie mogą się macerować, powiedzmy sobie, dzień, dwa, później już to wszystko nam się po prostu mogłoby psuć. I też raczej w takim chłodnym miejscu niż w ciepłym. Po to, żeby ten, te resztki, powiedzmy sobie, śluzu czy substancji leczniczych jeszcze przedostały się do wody. Oczywiście możemy zagotować to. W zasadzie to byłaby chyba najlepsza opcja. Zagotować i w ten sposób macerować jeszcze przez kilka, kilkanaście godzin. Mhm. I później to wszystko przecedzić i zlać. Czyli nic się nie marnuje. No i tu widzimy taką fajną papkę, która się maceruje. Jeżeli chodzi o pozyskiwanie korzenia żywokostu, to najlepszym okresem oczywiście jest moment, kiedy ten żywokost już nie wypuszcza tak tak intensywnie liści, czyli okres jesienno-zimowy lub wiosenny. I jeżeli oczywiście mamy ten żywokost taki dosyć bujny na dobrej ziemi, to możemy mieć naprawdę duże korzenie. No, w zasadzie z jednego, z jednej rośliny możemy mieć jeden porządny, fajny korzeń. No ale okej. Okay. Korzystamy z tego, co mamy. Oczywiście, jeżeli masz żywokost, a może nie jesteś osobą zbyt wtajemniczoną, możemy korzystać także oczywiście z liści. Z tym, że w naszym kraju akurat częściowo jest to wszystko zakazane, ponieważ znaczy, korzystać w sposób zewnętrzny jak najbardziej, ale wewnętrzny już nie kupimy raczej produktu, który sugerowałby, że możemy używać żywokostu do wewnątrz organizmu, zarówno górą, jak i dołem. Ale tak dawniej było stosowane, ta, ta roślina i właśnie wykorzystywane bardzo intensywnie liście, również do jedzenia. Zauważyłem samemu, hodując sobie żywokost, że jak zetniemy na przykład sobie dzisiaj liście w całości, to za kilka tygodni mamy kolejną bujną partię kolejnych liści i w zasadzie w ciągu jednego roku możemy to zrobić kilkukrotnie. Fajna rzecz. A liście naprawdę możemy wykorzystać do fajnych celów, na przykład do zrobienia sobie octu z żywokostu i później wykorzystywać na przykład, jeżeli mamy jakieś afty, jakieś problemy tutaj z dziąsłami, do płukania właśnie. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie ogólnie żywokostu, na przykład w maściach czy w kremach, dopuszczalne jest procentowo ilość żywokostu między pięć a dwadzieścia procent. My tutaj, znaczy ja tutaj akurat zrobiłem sobie maść, która zawiera dużo więcej, kilkadziesiąt, około sześćdziesiąt procent ilości żywokostu. Więc takiego produktu w sklepie na pewno nie kupimy z taką ilością żywokostu, w takim koncentracie bym powiedział. Ciekawą też jest rzeczą i tego już chyba nie wzięto pod uwagę, że żywokost w każdej obróbce traci te alkaloidy, które są dla nas, powiedzmy sobie, niebezpieczne, więc w efekcie końcowym ilości tych alkaloidów są znikome i w zasadzie można by powiedzieć nieszkodliwe. No ale ktoś jednak stwierdził, że jest to dla nas szkodliwe i cała reszta się nie liczy, a my musimy się dostosować w pewnym sensie. Teraz tak, jeżeli mamy świeży korzeń, to mamy największe szanse na to, żeby mieć jak najwięcej um, mazidła z korzenia. Z każdą chwilą po prostu będziemy tracić na y, wartości, jeżeli będziemy od, zbyt długo czekać na to, żeby przetworzyć ten korzeń. No i oczywiście nie wiem jak z innymi sokowyciskarkami, tymi pionowymi na przykład, nie mam dobrych jakichś wspomnień. Za to tą, co ja mam, no mogę zachwalić, bo naprawdę wykorzystuję ją do wielu rzeczy. I tym razem również mm, sprawdziła się perfekcyjnie.
Myślę, że żadnym innym sposobem nie wykorzystamy korzenia żywokostu w ten sposób. No i tak, jeżeli chcemy, możemy zwiększyć chłonność, jakby wilgotność całej tej mazi, dodając po prostu procentowo więcej kwasu hialuronowego, a jeżeli chcemy, aby był bardziej tłusty, no to po prostu dodajmy więcej oleju. Tutaj te ilości, te gramatury nie muszą być idealne. Nie, nie, nie. Jeżeli nie mamy kwasu hialuronowego, to jeżeli go nie damy, to się nic nie stanie. Nie ma aż takiej konieczności. W zasadzie niektórzy twierdzą, że on nie ma takich możliwości, jakie mu się przypisuje, podawany w ten sposób właśnie kwas hialuronowy, więc można go dać, ale jak go nie mamy, to nie musimy. W drugiej części, w której pokażę Wam, jak sobie zrobić taki fajny krem, który wygląda normalnie, jakbyśmy sobie zrobili taki krem, kupili taki krem w sklepie. Taki bajerancki. Naprawdę, jeżeli jesteś facetem, to możesz zrobić swojej kobiecie super prezent, robiąc właśnie taki krem. A jeżeli jesteś kobietą, to będziesz po prostu zachwycona efektami tego, czy sobie zrobisz sama, czy zrobić to ktoś. Naprawdę robi to wrażenie. No i pamiętajcie, macie produkt, który jest w stu procentach no, przez Was wykonany, a dzięki temu macie świadomość, co stosujecie. Nie ma tutaj zbędnych elementów, które no, są czasami potrzebne, ponieważ substancje pomocnicze, które no, nie zawsze są dla nas dobre, konserwanty, utwardzacze, jakieś tam polepszacze, wzmacniacze, czasami są niezbędne, ponieważ wyobraźcie sobie, bierzecie do ręki ten produkt i jeżeli go stosujecie sami, to jeszcze pół biedy. Jeżeli jesteście osobami, które wiedzą, że jak wsadza się palec w coś takiego, to on powinien być w miarę czysty. I teraz, jeżeli on nie jest zawsze czysty, jeżeli stosuje, wykorzystuje takie mazidło kilka osób, to za każdym razem wsadzając tam palca, brudnego palca, zostawiamy tam pewnego rodzaju patogeny, które po prostu oprócz tego, że będą niszczyły ten produkt, czyli bez jakichś konserwantów, po prostu szybko się zepsuje, no po drugie źle będzie wpływać na każdego, kto będzie stosował coś takiego. No i wtedy mamy produkt zepsuty, a nikt chyba nie chce korzystać na co dzień właśnie z czegoś takiego. Dlatego konserwanty są czasami niezbędne dla po prostu bezpieczeństwa. Ale my możemy użyć też naturalny konserwant, nie dodając tutaj żadnych rzeczy, które na przykład nie są opisywane, bo nie muszą. Czyli wiemy tak naprawdę, z czym mamy do czynienia. No to chyba najważniejsze.
Więc cóż, moi drodzy, dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia sobie drugiej części, w której pokażę Wam, jak zrobić sobie piękny, fajny krem z żywokostu. Aha, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to wejdźcie sobie w linki, które są pod materiałami. Tam Was odsyłam do, do źródeł, które opowiedzą Wam o żywokoście naprawdę dużo. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Konkretniej jeszcze.